Ja pierdolę, chłopaki mają... Ale... Ale chłopaki mają górki. Ty tutaj to już jest prawie kurde pionowo.
Ja się sp- spadać.
Miej na biegu, kurwa. To jak kurwa przy, przerwiemy.
Gandzia, ty gdzie jesteś? Problem, problem. Ja jadę boczkiem, boczkiem.
Zajebałeś? Musisz się trzymać.
Już my pod tą pierwszą górkę za wami nie możemy wjechać, także wiesz.
Musisz, musisz się trzymać.
Dawaj boczkiem, kurwa, boczkiem.
No czekaj, bo ten... Ten stoi.
Ci przywalił?
W sufit?
Bana, nie, przecież teraz.
Chyba nam się hamulce posypały.
Pasy właśnie. Myślisz, że pasy? No w sumie na takich górkach to trzeba ten... Trzeba się przypiąć, kurwa, bo ja już też zajebałem ze dwa razy w sufit.
O kurwa, chłopaki leżą.
Kto?
A mamy mały problem.
Czekaj, stój.